No i słuchaj, takie pytanie może trochę krępujące. Co sądzisz o polskich dziewczynach? Piękne są, nie?
No, polskie dziewczyny są gorące, no stary. Moim ulubionym wykonawcą zawsze był Norbi i jego piosenka Dziewczyny są gorące.
Tak. Tak.
Zresztą taki chłopak jak ja, szybki chłopak, lubi szybkie dziewczyny.
To nieźle, nie? Jak najszybciej, no, jechałeś najszybciej.
Najszybciej po prostu jechałem najszybciej, jak najszybciej potrafiłem jechać.
Tak. Naprawdę? Stary. Słuchaj, a wiesz, że mówią, że jesteśmy do siebie podobni?
Że kto my? Byłoby miło, jakbyś powiedział, że chociaż jedna osoba gdzieś ci się obiło po uszy. No, nie chcesz, masz kompleks, okej, zadam ci następne pytanie. Czy masz ochotę kogoś pozdrowić? Specjalnie dla Państwa Robert Kubica będzie pozdrawiał. Tylko u nas w programie. Proszę, Robert. No dzięki, dzięki.
Robert Kubica pozdrawia.
Pozdrawiam wszystkich moich fanów.
Specjalnie dla Państwa.
Na razie.